Włącz i zostań z nami.
Gdy Jan Paweł drugi przekazywał młodym krzyż Światowych Dni Młodzieży, powiedział: idźcie i głoście całemu światu, że tylko w Jezusie Chrystusie, umarłym i zmartwychwstałym, jest zbawienie i odkupienie. Od tego czasu rozpoczęła się droga Światowych Dni Młodzieży. Mogliśmy doświadczyć, czym są Światowe Dni Młodzieży w ubiegłym roku. Co kilka lat przeżywamy to wydarzenie w wymiarze międzynarodowym, a co roku młodzież gromadzi się przy swoim biskupie, aby razem przeżywać wiarę, aby iść za Chrystusem, aby nieść światu Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. W tym dzisiejszym dniu, który rozpoczyna Wielki Tydzień, wielkie tajemnice naszej wiary.
Żeby się spełniło słowo proroka. Powiedzcie, córze Syjonu, oto król twój przychodzi do ciebie łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Uczniowie poszli i uczynili tak, jak im polecił Jezus. Przyprowadzili oślicę i źrebię i położyli na nie swe płaszcze, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny słał swe płaszcze na drodze, a inni obcinali gałązki z drzew i słali nimi drogę. A tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida! Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach.
Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Do czego można porównać Królestwo Niebieskie? Królestwo Niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, staje się większe od innych jarzyn i staje się drzewem, tak, że ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach.
Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawia mnie samą przy obsługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła.
Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona.
Udajmy się wspólnie na święto Paschy.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.